Biedny, samotny ojciec pozwolił nieznajomej dziewczynie przenocować, nie wiedząc, że jest córką milionera i że ją pokocha. Nie powinnaś być tutaj sama, powiedział Jack. Jego głos był niski, ale stanowczy, gdy deszcz obijał mu ramiona. To nie jest dobre miejsce, żeby stać tu o drugiej nad ranem. Dziewczyna gwałtownie się odwróciła, zaskoczona. Jej włosy były przemoczone, kosmyki przyklejone do twarzy. Spojrzała na niego z przestrachem. Nie potrzebuję twojej litości, odburknęła, obejmując się ramionami. Jack zrobił krok bliżej, ale z zachowaniem dystansu. Wciąż miał na sobie roboczy uniform służb miejskich. Nie oferuję litości. Oferuję miejsce, gdzie jest ciepło, bieżąca woda i nikt nie ma noża w ręce. Dziewczyna zawahała się. W jej oczach pojawił się strach i duma jednocześnie. Co się stało? Zapytał spokojniej. Okradli mnie. Telefon rozładowany. Torba zniknęła, odpowiedziała cicho. Chcesz do kogoś zadzwonić? Zapytał. Pokręciła głową. Nie. Potrzebuję tylko bezpiecznego miejsca do rana. Jack zawahał się. W domu czekała jego sześcioletnia córka, ale widząc, jak dziewczyna trzęsie się z zimna, nie potrafił odejść. Mieszkam dwie przecznice stąd. Mam mały dom. Możesz przespać się na kanapie. Dobrze, szepnęła. Weszli razem do jego małego mieszkania, skromnego, ale przytulnego. Na półkach stały książeczki dla dzieci. Przy drzwiach leżał różowy plecak. Jack podał jej koc, ręcznik i bluzę. Łazienka po prawej, woda trochę się nagrzewa. Dziewczyna spojrzała na niego nieufnie. Dlaczego mi pomagasz? Bo mam nadzieję, że gdyby moja córka była kiedyś w potrzebie, ktoś zrobiłby to samo. Emma, bo tak miała na imię, poczuła się po raz pierwszy od dawna bezpiecznie. Zasnęła, słuchając deszczu. Rano obudził ją dziecięcy śmiech. Mała dziewczynka, Lili, budowała z klocków na dywanie. Cześć, jesteś księżniczką, która spała na naszej kanapie, powiedziała radośnie. Emma uśmiechnęła się. To chyba ja. Miło cię poznać, Lili. Z kuchni dobiegł głos Jacka. Lili, chodź pomóc mi spalić tosty.
Emma dołączyła do nich. Razem, niezdarnie, przygotowywali śniadanie. Przypalone tosty, zbyt suche jajka, ale za to pełne śmiechu. Po śniadaniu Jack zaproponował Emmie pomoc. Znał właściciela pralni na rogu, który szukał kogoś do pracy. Emma, choć z początku niechętna, podjęła się tego. Praca była ciężka. Bolały ją ręce, klienci bywali niemili, a ona nie miała nic, ani dokumentów, ani telefonu. Po kilku dniach wróciła do domu Jacka zmęczona, z pęcherzami na stopach. Rano znalazła przy drzwiach nowe białe trampki z karteczką. Twoje stopy zasługują na coś lepszego. Nie powinnaś chodzić w bólu. Poczuła coś, czego dawno nie czuła, że ktoś naprawdę się o nią troszczy. Z czasem między nią a Jackiem rodziła się coraz głębsza więź. Pewnej nocy, pomagając mu dostarczać pranie, została zaatakowana przez psa i przewróciła się, raniąc rękę. Jack rzucił się, by ją chronić. Krzyknął na nią, nie ze złości, lecz ze strachu. Nigdy nikt na mnie nie krzyczał, bo się o mnie bał, wyszeptała Emma ze łzami w oczach. Kilka dni później, składając pranie, z jej torby wypadł delikatny złoty naszyjnik z szafirem. Jack spojrzał na niego i zrozumiał. To nie jest coś, co nosi ktoś, kto jest bez grosza. Emma westchnęła. Uciekłam. Jestem córką milionera. Uciekłam od życia, gdzie wszystko miało cenę. Oprócz miłości. Jack poczuł się zraniony nie dlatego, że była bogata, ale dlatego, że mu nie powiedziała prawdy. Nim zdążyli to przegadać, do pralni wszedł paparazzi. Znalazłem cię. Twój tata płaci fortunę za informację, gdzie jesteś. Jack bez wahania wyprowadził Emmę tylnymi drzwiami. Zabrał Lili ze szkoły i schował ją u sąsiadki, pani Ramirez. Uciekli razem. Kiedy wrócili do domu, pod drzwiami czekała luksusowa czarna limuzyna. Z auta wysiadł Winston Harrington, ojciec Emmy. Wracaj do domu, rozkazał. Jack stanął między nimi. Ona nie jest rzeczą, żeby ją przekazywać. Sama decyduje. Emma spojrzała na Jacka, na ojca. Ze łzami w oczach powiedziała, chyba muszę. Nie zmuszają mnie słowami, tylko wszystkim, co zostawiłam.
Odeszła. Jack nic nie mógł zrobić. Patrzył, jak odjeżdża. Przez kolejne dni dom Jacka był cichy. Lili przestała się śmiać. A gdy dostała gorączki, Jack zawiózł ją do szpitala. Tam usłyszał sześć tysięcy dolarów z góry. Nie miał. Wtedy pojawiła się Emma. Bez słowa podała kartę kredytową. Wszystko na mnie. Pokój, badania, leki. Gdy Lili zasnęła, Jack spojrzał na nią. Nie musiałaś. Dziękuję. Emma uśmiechnęła się. Mówiłeś kiedyś, że każdy powinien móc chodzić bez bólu. To dotyczy też serca. Emma pojechała jeszcze raz do ojca. Nie wracam. Kocham go. Ten człowiek dał mi więcej niż pałace. Dał mi dom. Winston milczał długo. Powiedz mu, że ma szczęście. Nie, odpowiedziała Emma. To ja mam szczęście. Następnego ranka Jack usłyszał pukanie do drzwi. Otworzył. Stała tam Emma z papierową torbą w rękach.